Szanowni Państwo, witam Was z podłogi przy gotowym dziele i zapraszam na część drugą naprawiania mojego błędu z zeszłego tygodnia. Ja nadal jestem chora, głos mi siada, masakra. Nie, nie rozmawiajmy o tym, czuję się tragicznie, dlatego będę się prawie wcale nie pokazywała potem. I zapraszam na terrarystyczny antyporadnik. Lecimy. Słuchajcie, on się zamknie, co, żeby nam nikt nie przeszkadzał. Zabieramy się do tego poprawnie, tak jak trzeba. Ja tutaj obczyszczam silikon ym, i styropian, który został po poprzedniej ym, katastrofie. I zabieramy się za prawdziwe działanie. Dzisiaj jestem iście przygotowana. Kupiłam styropian, to się chyba nazywało X P S, jeżeli się nie mylę. To jest ym, dosłownie ten sam styropianek, który użyłam do zrobienia ścianki do tyłu. Tylko jak widać, tamten był niebieski, ten mam szary. Mam też przygotowane wykałaczki. Y, to jest porada jednego z Was z komentarzy, także bardzo dziękuję. No i oprócz tego mam jeszcze troszeczkę innych takich bardzo fajnych ciekawostek, które sobie użyję, aby tą ściankę sobie w miarę tutaj najpierw ukształtować. Mhm, to będzie taka wysokość. Dobra, już widzę jeden problem. Najpierw musiałabym zrobić dziury tam. No i przydałoby się jeszcze zrobić, wiecie co, tu teraz widzę, że nie widzicie. O, tam jest mój zapas wykałaczek, słuchajcie. <laughs> Wykałaczki. Może komuś wykałaczek? Mam taki zapas, że mogę oddać. Masakra. Dobra. Łopatologia tej sytuacji jest obecnie taka, że sobie na razie zrobiłam wstępny zarys, gdzie co ma być. Trzeba będzie jeszcze dorobić jedną jamę.
Tutaj na dole. I zrobimy tutaj ściankę sobie taką ukośną. Tak, nagle mi przyszło do głowy, że może prościej by było yy, w ściankę, nie? Wbić, więc spoko. Dobrze, że lepiej późno niż wcale, jak to mówią, ale no, co tu zrobisz? Coś tu nam powstało, prawda? I zamysł mam taki, bo mam taką e, fajną piankę, że ja sobie trochę uzupełniam tą pianką, a potem będę rzeźbić. Tylko nie wiem, jak ona psika. To zapełniamy. Bo jeszcze żebym obłożyła bardziej tą pianką. No, ale teraz trzeba czekać, aż się zastygnie. Także uno momento, por favor. To w ogóle już jest następny dzień, jak coś, ziomeczki. Jest dzień następny, ja musiałam poczekać, aż pianka nam zrobi się twardym. Twa-, twarden pianken. Tu sobie to zostawimy, jest okej. Niektóre z tych elementów e, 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 można by było nawet i przypchać. No ale dobra. Trochę sobie przytnę, wyrównam i będziemy gładzić gładzią.
Mamy ogólny zarys i teraz, o Jezu, wiecie co? E, kawusie się trzeba napić. No ale teraz Wam mówię, tylko ziup, ziup, ziup. Teraz sobie podłubię tu, żeby zrobić trochę większe jakieś takie, wiecie, tutaj przejścia między tymi elementami. Tu może też, bo nie chciałam, żeby to było takie okrągłe. Chciałabym, żeby to było, e, żeby to były takie mm, bardziej kanciaste przejścia między tymi wszystkimi elementami, ale teraz sobie jeszcze dodatkowo porzeźbię to, także zostawiam Was, chyba dobrze wszystko widać tak jak jest. Może trochę będzie zasłonięte, ale myślę, że będzie widać efekt końcowy. Ja szybciutko się teraz się zabieram i nie wiem, co mówię i, i dzie, dzie, dzia, działam dalej. <laughs> No to przyspieszamy. I teraz tak, słuchajcie, ja sobie obrócę to do góry nogami i trochę sobie podrzeźbię, że tak powiem, od dołu. To już powiem szczerze, że nie musicie widzieć, bo to, wiecie, najważniejsze jest dla mnie tak naprawdę to, jak jest widoczne, widoczne są te skałki od przodu. No i kształty troszkę są takie fajne, nieregularne. Gładzią wygładzimy, ale widzę, że idzie to w dobrym kierunku. Zawsze jak robię jakieś do it yourself, cokolwiek takiego, gdzie trzeba włożyć swoją inwencję twórczą, to jednak jak coś wygląda trochę brzydko, trochę ładnie, to na koniec wygląda to yy, poprawnie, albo bardzo dobrze, albo dobrze. Także ja sobie szybciutko jeszcze tutaj podziubię z drugiej strony i wracam do Was z powrotem w tym samym kadrze, jak sobie posmyram tam od drugiej <laughs> strony. Ej, tak szczerze, to tam dużej tragedii do robienia nie ma. Wystarczy zatynkować, nawet nie będę zwracać uwagi na to, czy to jest domalowane, czy nie jest domalowane, bo i tak będzie to, wiecie, nie wiecie. Może wiecie, może nie wiecie, nie wiem, zobaczymy. Dobra, to tak. Ja chciałam sobie jeszcze, bo wczoraj mnie pianka trochę oszukała. Ja sobie nią troszeczkę zabrudziłam ścianki, ale to nic, bo wiecie, co jeszcze mam w planach? A zresztą zobaczy ta, zobaczy ta. Ja sobie tylko sprawdzę, czy wszędzie mam zdjęty nadmiar, żeby to nawet leżało i tam na podłożu, jeżeli nawet nie jest uprzątnięte tam. <clears throat> Tu coś zwisa. Nie zwisaj. To sobie chociaż tak sprzątniemy pędzelkiem. To jest pędzelek, prawda? Fajniusi, fajniusi, fajniusi. Dobra. I co? Zaraz będziecie mieli znowu przyspieszenie, jak robimy gładziu. Ja w ogóle gładź nałożę raczej pędzelkiem i ewentualnie trochę dłońmi dogładzę. Także mam sobie takie wiaderko gładzi. Pytacie, czemu aż tyle? Słuchaj, ta, jak coś jest więcej i taniej niż mniej, a, a drożej, <laughs> to biorę to, co jest więcej taniej niż mniej, a drożej. Wszystko jasne, wszystko jasne. No to lecimy. Ok, robimy powtórkę z rozrywki i sobie odwrócę na boczek <clears throat> i wracam, jak wyschnie. To słuchaj, tak. Zrobiłam już wszędzie tynkiem, od dołu, od góry też. Od dołu to wiecie, tak byle było, nie? Teraz sobie zostawimy, aż to wyschnie. Ja sobie w międzyczasie tu wezmę, wyczyszczę szybki mm, z tego nadmiaru tynku i widzimy się, jak to już wyschnie. Ja może to popoleruję, nie jestem pewna. Mam przygotowane farby, żeby to pomalować, ale to za chwilę. Cium. No dobrze, szanowni państwo, prezentuje się to tak. Czekajcie, wezmę talerzyk. No myślę, że wszystko tutaj bardzo dobrze widać. I zabierzemy się za malowanie. Ja, ponieważ chcę tutaj dać też torf, no nie będę tego szlifować, bo nie ma sensu. No, także mam ze sobą farby. Najpierw sobie pokryję wszystko ciemną farbą, a potem będziemy robić akcenty kolorystyczne. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale raczej będzie to takie trochę łopatologiczne. Zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, trochę brudnej roboty za mną, ale ja nie umiem się nie uwalić. Wleciała jasna farba, bo mi nie starczyło ciemnej. Ale jak sobie ją tak fajnie wmasuję, dlatego wam nie pokazywałam, to ona się zajebiście tutaj właśnie rozkłada. Jeszcze sobie wytrzasnęłam krótszy pędzel. Brudnymi szybami się nie przejmujemy, bo to wszystko się da wymyć. I tak, gdzie tu jeszcze dojechać trzeba? Tu, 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 tu. I tu, i tu, i tu. Opsa, opsa. Dobra. No i teraz tak, to idealnie być nie musi, prawda? Ja jakieś te resztki farby, które mi tu zostały, przejadę sobie nimi po całości jeszcze. Zrobimy sobie takie trochę ślady. Taki szybka robótka. Miały być ślady, a nie. No to nic. Idę umyć ręce i działamy dalej. No i co? Teraz jest taki pomysł. I zrobimy tak, tu sobie już zrobiłam placek testowy. <laughs> Placek testowy. Mam taki mm, przy, przyczepiacz. To jest przyczepiacz, no po polskiemu mm, tu nie napisali nic. Jednak jest. No i napisali, że jest git, chyba. Ale chcemy na niego przykleić torfu.
No powiem wam, po, po, powiem wam tak. Torf się słabo trzyma na tym yy, niam, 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 niam kleju. Ale na razie zostawię to tak. No to co, miśki? Nasz terrarystyczny antytutorial zakończony sukcesem. I zobaczymy, ile się torfu utrzyma. Mam nadzieję, że będzie się trzymało wszystko dobrze. Dzięki wielkie za oglądanko i do następnego. Pa, pa!